W grudniu jest ciemno i wszyscy się śpieszą. Ale grudzień da się lubić. Gdzie nie spojrzysz, zawsze znajdziesz coś ładnego. Jakieś kolorowe lampki, możesz się napić grzańca. I ja wierzę, że można trzymać się z dala od hipermarketów i wszystkich tych ludzi opętanych szałem zakupów. Zatrzymać się, być gdzieś z boku, patrzeć na to, co jest naprawdę ładne i warte uwagi. Dla mnie grudzień to jest taki czas, w którym szukam spokoju i samotności. Cieszę się małymi rzeczami, jak światełka choinki, śmieszny aniołek albo ogień w kominku. Wtedy mogę usiąść spokojnie i pogłówkować o tym, jak dobry będzie nowy rok. A będzie. I Tobie też życzę dobrego nowego roku. Do zobaczenia w styczniu.